Cześć, witam na kanale, tu Pixel Luk, a dziś chciałem Wam zaprezentować, jaki zamówiłem sobie kubek gamingowy od firmy Ethnostudio. Wiecie, że jestem wielkim fanem konsoli Neo Geo oraz firmy S N K. Zawsze chciałem mieć kubek właśnie Neo Geo i z pomocą przyszła mi firma Ethnostudio, która zajmuje się tworzeniem spersonalizowanych kubków na zamówienie własnego projektu. I tak właśnie kubek prezentuje się. Jest pojemności dwieście siedemdziesiąt mililitrów. W sam raz do popołudniowej kawy. Z obu stron ma loga, które stworzyłem. Są to loga Neo Geo. Kubek jest naprawdę bardzo fajnie wykonany. Można go myć w zmywarce, podgrzewać w mikrofali. Jest naprawdę świetnej produkcji. Jestem mega zadowolony z tego zakupu. Będę używał do popołudniowej kawy. Koszt takiego kubka to dwadzieścia osiem złotych plus trzynaście złotych paczkomat. Naprawdę było warto. Jest świetnie wykonany. Świetna sprawa dla fana firmy S N K i konsoli Neo Geo. Oczywiście polecam zakup, jeśli lubicie takie kubki i chcielibyście mieć swój własny spersonalizowany kubek. A ja zachęcam do lajkowania, subowania, komentowania. Zostawcie jakiś fajny komentarz po sobie. Dzięki za uwagę, pozdrawiam, cześć. Do następnego filmu.